W patriotycznych utworach kryje się historia człowieka, który walczył o wolność. W cyklu Bohaterowie z naszego podwórka odkrywamy losy mieszkańców regionu sieradzkiego.
Bożenna znaczy wybrana przez Boga. Bożenna siedzi przy lustrze w warszawskiej kamienicy. Jest lipiec 1944 roku. Zamiast szykować się na bal maturalny, obcina warkocze, zakłada spodnie. Od dziś ma na imię Kuba. Zamiast torebki będzie nosić apteczkę. Jeszcze nie wie, że będzie wyprowadzać rannych chłopców z ruin Śródmieścia Warszawy. Nie wie, że zawiesi flagę na budynku Poczty Polskiej przy Świętokrzyskiej. Nie wie, że Niemcy rzucą jej pod stopy karabiny zamiast kwiatów. Nie zginie od kul. Napije się brudnej wody. Nie zdąży zawiesić srebrnego krzyża na szyi. Bożenna, wybrana przez Boga.
W kolejnym odcinku cyklu Bohaterowie z naszego podwórka, teraz można by powiedzieć nie do końca z naszego podwórka. Bożenna Zofia Raźniewska to jest osoba, o której pisze Monika Milczarek, poetka z grupy Sieradzkiej Desant. Jan Pietrzak z nami niezmiennie, sieradzki regionalista. Co możemy powiedzieć o Bożennie? I trochę może najpierw wyjaśnijmy, Panie Janku, zanim zaczniemy tutaj z Panią Moniką, dlaczego pozwoliłam sobie powiedzieć, że nie do końca z naszego podwórka.
No, z naszego podwórka. Nie do końca, dlatego może, że urodziła się w Czeladzi, to jest na Śląsku, tam dbają o jej pamięć, ale wychowywała się tutaj w Sieradzu u cioci Lipińskiej, ponieważ jej tata był inżynierem górnictwa, bardzo zasłużonym, później zginął w Dachau i kiedy Bożenka cały czas tutaj przyjeżdżała. Jedyne zdjęcie, jakie się zachowało, to dostałem też od kuzyna, który później mieszkał w Warszawie, od pana Szarasa. To jak się bawią, ona w takich kitkach właśnie, w warkoczykach, sobie tam gdzieś jabłuszko <laughs> gryzą.
I ona tutaj w Sieradzu była w czasie wojny, ale państwo Lipińscy zostali przesiedleni do innego domu, znaczy do Raźniewskich. Tutaj teraz jest pan państwa Wójtanków na ulicy Krakowskie Przedmieście. I no nie miała tutaj nie to, że miejsca, tylko uważano, że Warszawa będzie bezpieczniejsza. Wysłano ją do Warszawy dlatego, że jej wujo, to znaczy jej taty brat, był pułkownikiem Wojska Polskiego, bardzo cenionym pułkownikiem, no i on tam się nią zaopiekował. Ona była bardzo bystrą dziewczynką, od razu wstępuje do Szarych Szeregów, później jest w batalionie kilińskim i pełni różne funkcje.
O tych funkcjach już za chwilę właśnie. Ja chciałam spytać, Bożenna, nietypowa pisownia imienia, czy tak samo nietypowa jak osoba, która to imię nosi, bo już z tego wiersza można wyczytać, wywnioskować, że to bardzo barwna postać.
Tak, to znaczy te informacje, które tutaj ja miałam, no nie były jakoś bardzo rozbudowane. Z jednej strony no, myślałam, że no nie dam rady napisać tego wiersza, że za mało wiem, ale później jak przeczytałam, to były one takie konkretne i uważam, że wykorzystałam to w taki sposób, że no wyobraziłam sobie tą dziewczynę jako młoda dziewczyna, tak? Zamiast iść na, nie wiem, studniówkę, zamiast bawić się, korzystać z życia, no to ona idzie do powstania. Dlatego tutaj takie są w tym wierszu symboliczne nawiązania, typu, nie wiem, że obcina warkocze, ona miała potem pseudonim Kuba, czyli musi wejść w taką męską rolę, tak?
Mhm. Męską.
I poza tym ta odwaga jej w trakcie tego powstania, no to mnie powaliła, tak? Jak zawiesiła flagę polską na budynku Poczty Polskiej, no to dla mnie aż wyciarki <laughs> przeszły po prostu.
Drobna, eteryczna kobieta, prawda, z karabinem biegająca na wroga.
Tak.
Niesamowita. Ja akurat mam relację bezpośrednią od kolegi, który jej towarzyszył. Ona się tak rwała do walki, to proszę, ja akurat mam zdjęcie tego budynku i z tą flagą, którą ona wywiesiła.
Mhm.
To trzeba wbiec po schodach 3 piętra i jeszcze później wskoczyć na dach. Po drodze spotyka Niemców, wpada z rozpylaczem, tych Niemców pierwszych kosi ich, ten kolega jej, który leci za nią, ona już tych, co skosiła, biegnie dalej, wchodzi na dach, wiesza tą flagę, a on biegnie, a tam Niemcy ręce do góry podnoszą i się poddają. Była bardzo, była bardzo dzielna. Za ten czyn
Scenariusz niemal na film, a nie tylko na utwór muzyczny, prawda? A jeszcze wracając właśnie do samego wiersza, czy pisząc już wiersz, no bo jest pani poetką,
Mhm.
Gdzieś z tyłu głowy miała Pani jakiś taki kontekst melodii, piosenki, czy jakby kompletna nieświadomość, co z tego wyjdzie tak na dobrą sprawę?
Nie, zupełnie nie, dlatego że wiersze rządzą się swoimi prawami, piosenki swoimi, więc no, wiadomo, że trzeba było się trzymać, tak jak pisałam tekst piosenki, no to pewnymi, no wiadomo, ilością wersów czy rymów, tak, to wyszło zupełnie co innego. Najpierw był wiersz, tak?
Mhm.
Najpierw był wiersz, a potem była ta piosenka. No wiadomo, trzeba ją też dostosować pod muzykę, więc to jest troszeczkę inaczej i w inny sposób się to pisze.
Wybrzmiewa w tej piosence to, co chciała Pani przekazać?
Myślę, że tak. Myślę, że wybrzmiewa. Nawet <laughs> chyba bardziej niż w wierszu, ale no to już nie mnie oceniać, tak?
Pan zna tę historię z zupełnie innych dokumentów, można powiedzieć, i teraz, gdy ją Pan zestawia z tymi kilkoma zwrotkami, to co Pan czuje? Udaje się poetkom to zawrzeć to, co najważniejsze?
No naprawdę Monika wspaniale to oddała. Naprawdę. Tak jak poprzednio żeśmy rozmawiali tam, gdzie ktoś, no ja już to powtarzam się, że poeci, artyści, no, mają swoje spojrzenie na daną osobę, prawda, na daną rzecz.
Mhm. Mhm.
Także tutaj bardzo pięknie to wszystko oddane. Typowa, naprawdę typowa Bożenka, bo to nie jest to, co tylko w tej teczce <laughs> jest, to nie jest tylko to, co kiedyś tam napisane zostało, ale to jest wiedza, którą zdobywałem od rodziny. Jeszcze miałem to szczęście, że jeszcze pan Stanisław Szaras żył, który razem się tutaj z nią bawił u państwa Lipińskich, a później jeszcze natrafiłem na relacje jej kolegów, którzy z nią walczyli.
Mhm.
Ja jeszcze tylko dwa zdania. Odznaczona zaraz po tej akcji na budynek Poczty Głównej orderem Virtuti Militari. Nie ma dokumentu, bo Muzeum Powstania Warszawskiego mówi, no tam napisała rodzina. Są relacje, gdzie ten krzyż miała przypięty i ten krzyż Virtuti Militari rodzina złożyła w jednym z kościołów, nie wiem, czy na Śląsku, czy w Warszawie, tego dokładnie nie wiem. Natomiast jeszcze później, po śmierci, została odznaczona dodatkowo już z rozkazem, bo to porządek był, no mimo wszystko.
Korekt.
<laughs> Tak.
Mhm.
Jeszcze została odznaczona Krzyżem Walecznych. Ma trzy groby, dwa symboliczne. Jeden tutaj u nas w Sieradzu, na grobie rodziny Raźniewskich. Drugi ma na Wojskowych Powązkach, też symboliczny, w kwaterze Kilińskiej, tam też pisze.
A gdzie spoczywa ciało w takim razie?
A ciało spoczywa na cmentarzu Powstańców Warszawskich na Woli. Bardzo skromny grób z krzyżem. Tam w tych innych miejscach, tu w Sieradzu jest tablica, w Warszawie na Wojskowych Powązkach też jest tablica, ale w tej kwaterze batalionu Kiliński. I już kończę. Najpierw jest w oddziałach szturmowych, jest łączniczką, później udziela się jako sanitariuszka. Tu też ci koledzy.
Mnogość ról po prostu, jakie musiała przyjąć na siebie, prawda, w czasie wojny też.
Tak, tak. I umiera, zaraża się od kogoś i umiera dopiero, umiera
Na czerwonkę.
na czerwonkę, tak, umiera na czerwonkę 15 września 1944 roku.
Mówił Pan o tym, że każda z autorek wierszy ma swoje spojrzenie, swoją interpretację tych biografii. Pozostaje teraz tylko czekać na interpretację, na wrażenia odbiorców już tych utworów muzycznych. Bardzo dziękuję. Monika Milczarek i Jan Pietrzak o Bożennie Zofii Raźniewskiej.
Nie wierzę, będzie wyciągać tych, co nie mają siły już odleć się stąd. Nie wierzę, flagę zawiesi na mur, choć wszędzie ogień, wybuchy i kurz. Nie wierzę, Niemcy rzucą jej broń, jakby to były kwiaty na dłoń. Bożenna, dziewczyna z krwi i kości, idzie przez gruz, przez dym i przez złości, z książką, z apteczką biega po mieście. Gdy lecą bomby, ona tam jeszcze. Nie zginie, nie zginie od kul, lecz wodą otruje się brudną jak kurz. Nie zdąży zawiesić krzyża na szyi, bo wszystko się pali i znika w chwili.